Witamy na konferencji gali MINI M M A. Sponsorem tej gry jest Super Mario i Bench. I uwaga! Wchodzi teraz na ławkę Krzysiek! Krzychu! Uuu! Wielkie brawa. I uwaga, wchodzi teraz Mateusz! Miki! Siema. Um, dobra. Zaczynamy konferencję. Um, pewnie myślicie, co się stało, że będziemy razem walczyć. Powiedz, Krzychu.
Ja tak średnio, ja tak nie wiem.
Na, poczo- na początku e, Krzychu chciał tą walkę mieć niby, nie?
No,
Chciałeś zawalczyć, a teraz tak średnio.
no, no bo tak,
Głośno.
no bo tak jest średnio. I właśnie tak muszę jeszcze pomyśleć nad tą walką.
Musisz jeszcze trochę potrenować.
No i muszę trochę pomyśleć nad tą walką.
Ale to będzie pewne, że nasza walka się odbędzie, bo, bo niemożliwe, że to będzie niepewne. Nie?
No ale
Odbędzie się... O! I, i coś wam zdradzę. Na kolejnej gali wiecie, co będzie? Taki jeden Antek zawalczy z nim. Na kolejnej gali. Prawda?
tak.
I ten Antek będzie sędzią na naszej gali. Dobra, pierwsze pytanie dla ciebie. Dobra. Um, jak się cieszysz z powodu, że występowałeś na, występa, występujesz na tej gali?
No cieszę się, ale nie, nie bardzo, tylko tak średnio się cieszę.
A cieszysz się z naszej nowej nuty MINI M M A?
Tak. Chętnie bym teraz sobie posłuchał.
To mogę puścić po konferencji.
Chętnie w domu chciałem, chciałem w domu posłuchać, ale nie pamiętałem, jak twój kanał się nazywa, a teraz pamiętam.
Mm, dobrze. Um, wczoraj, żeby wymyślić tą galę, to my oglądaliśmy Fame M M A, a potem mówiliśmy, ty, wymyślimy swoją galę. Prawda, Krzychu?
Tak. I w ogóle ty robiłeś ten walki.
Tak, tak, robiliśmy walki. Takie dla zabawy. Nie?
No.
Ehm,
Będę na ciebie mówił Miki.
no, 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 no.
Ehm, Krzychu.
No.
Ehm, masz, za, masz za kilka dni urodziny i z tego powodu się cieszysz?
Drugie pytanie. No. Za dwa dni. No.
Za, za dwa dni ma urodziny, będzie miał już dziesięć lat.
No, czekaj. No, dziesięć.
Eee, kolejne pytanie. Czy będzie, czy będziesz chciał na kolejnej gali wystąpić?
No tak. Dużo miałem walk. Ale nie na tej kali.
No, on miał dużo walk poza, w ogóle nawet na żadnych gal nie miał, tylko na podwórku się bił.
No tylko na podwórku, jak pokłóciłem się, no to było kilka fojen. Jeden mnie kopnął, ja drugiemu. No, lepiej tego nie mówić. Pospanuj, pospanują się.
Um, I pewnie myślicie...
Po prostu przewaliłem mu w klejnoty.
Aha. Um, powiedzieć wam to.
<laughs> Nie mogę.
Um, jest, I pewnie myślicie, mini M M A się rozpada, a nieprawda, bo możemy znaleźć jeszcze przeciwników do dobranych osób, prawda?
No.
Eee, kolejne pytanie. Z kim byś chciał zawalczyć, jak zawalczysz z Antkiem?
No tak, nie wiem, na razie
Może z Natanem?
bym wtedy musiał tak trochę nie mieć walk, a potem to bym zrobił kilka jedną walkę.
Brawo!
Jak zrobię z Mikim walkę, no to wtedy tak jakiś miesiąc poczekam i będzie kolejna walka.
No bo właśnie za miesiąc jest kolejna gala. Na to jeszcze nie wiem, jaki będą zawodnicy i nie mogę zdradzić widzom. Ehm, kolejne pytanie. W czym jesteś dobry w biciu?
No jestem dobry tym, pod tym, żeby tak, no,
Że wlatujesz w nogi. Pokaż im. Chodź, patrz. Leć mi w nogi.
o tak, trzymam o tak przeciwnika, a potem o tak łapię za nogę i tak do góry i tak się on się wywala.
A patrz, co ja umiem. Ja na przykład umiem takie coś, że biorę przeciwnika, złap mnie tu, złap mnie tu i biorę wtedy zawodnika i tak go przerzucam nad sobą.
O, mój Boże.
Wiecie? Przerzucam go tak nad sobą. I ostatnie, jeszcze dużo będę miał pytań. Um, jaki jest twój ulubiony sport?
No, bieganie, I najfajniejszy sport to jest yy, boks.
Dobrze. Ym,
I wywalanie kolegów na mordę. Ej, i w ogóle opowiem wam, widzowie, co zrobiłem przyjacielowi mojemu. Ja robiłem karate, a ja go tak przerzuciłem na piasek. <laughs>
I twarzą w piach wleciał.
No, i to było najśmieszniejsze.
Ym, będziemy mogli wam pokazać za niedługo arenę. Ona jest <laughs> tam.
No.
Poczekajcie. Tam to jest. Tam. Nie za Krzychem, tylko tam jeszcze dalej. Tam.
I może być też na placu chyba.
No, ale na placu chyba nie, bo tam będą dużo osób, prawda?
No, ale jak nie będą, no to wtedy.
No, to będzie wtedy walka. Na pewno o dziewiętnastej nie będzie.
No. A jak będą, no to
Kolejne pytanie. Jakie byś chciał rękawice? Bokserskie czy, czy takie twarde?
nie wiem.
Bo twarde to ci będzie mogło twarz rozwalić. Wiesz?
A jak bokserskie?
No to takie będą miękkie, ale też będzie bolało.
No to bokserskie.
Dobra, czyli Krzychu i Miki będą na bokserskie rękawice. Dobra, ym, za chwilę będzie face to face, prawda?
No.
Ym, dobrze. Czy ym, jak jesteś? Ym, poczekaj. Powiedz swój najgorszy przypał, gdy się z kimś biłeś.
Mam dużo.
Ale powiedz taki jeden najgorszy.
Ten najgorszy.
Głośno mów, żeby usłyszeli cię.
Jak nagle się biłem z przyjacielem, a jego tata wyszedł, a ja tak uciekałem.
No. A coś mu zrobiłeś?
No, bolała go głowa.
Aha.
Oczywiście, kolałem po ryju.
No, bo ryju.
No.
Ehm, dobrze.
I kolejne pytanie.
Czy...
Czy już nie masz?
Jeszcze mam.
Um, jaką od dzisiaj lubisz najbardziej galę? Mini M M A, Fame M M A czy High Click?
No mini M M A.
Mini M M A najbardziej.
No bo to jest nasza nowa kala.
No. Więc będzie naprawdę mocne i oglądajcie tą galę, bo naprawdę będzie dobrze i niesamowicie. Będzie muzyka, jak każdy będzie wchodził. Będziemy się na gołe klaty, bić na rękawice, prawda?
No.
Ale oczywiście dziewczyny będą mogły być w koszulkach.
No.
Bo nie mogą ściągnąć, bo cenzura będzie musiała być.
No.
A zresztą by nie ściągnęły, bo nie są takie głupie.
O.
Um, co sądzisz o walce Wiktoria Pola, a Wiktoria nie chce walczyć? Co sądzisz o Wiktorii?
No. Ja bym się odważył być z kimś mocniejszym. Ja się biję z Mikim, który jest ode mnie chyba z trzy razy mocniejszy.
No bo... No właśnie, a zresztą ja coś trenuję, a on nie.
No.
O, i powiem wam tak, że Wiktoria by mogła przegrać, bo Pola y, chodzi na treningi bokserskie, kickbokserskie. Dobra, więc teraz ci daję pytanie. Kto wygrałby walkę? Wiktoria czy Pola?
Pola.
Ja, dlaczego uważasz, że Pola?
No bo Wiktoria jest taka
Niższa trochę.
niższa i taka słabsza.
No, wygląda na słabszą. Prawda?
No,
Kolejna. Jakby zawalczył Metro, to Metro czy Hubert?
nie wiem, ciężkie pytanie.
Moim zdaniem Hubert. Mimo że jest niższy, ale starszy i silniejszy.
No w sumie
Szybko myśl, szybko.
Pepe Uranus.
Remis dla niego. Dobrze. I walka wieczoru.
No tak.
Przyszedł jeszcze Peter, widzowie, ale on tu się nie pokaże, jedynie możesz pomachać. Poczekaj. Tutaj po prostu tak rękę wystaw. No. E, nie idź tam, bo będziecie widać. E, Peter e, to jest jakby taki nasz kibic. E, I teraz ostatnia walka.
Przyjaźń.
Walka wieczoru. Jak oceniasz, Krzychu czy Miki?
Trudne pytanie.
A niby czemu trudne?
Bardzo trudno.
Czemu tu mógłbyś na siebie tak naprawdę zagłosować i tyle? Wiesz, co, byś głosował na swojego przeciwnika?
To by było trochę dziwne.
No.
No ja głosuję, że ja wygram.
No ja też głosuję, że ty wygrasz.
Dobrze, no. No bo on wie, że jestem silniejszy od niego.
No.
Ale to się może okazać, może ci nagle porobi znikąd.
A takie ja mu zawalę nogę i
Dobrze, a...
Dobra, dobra, nie, nie rozmarzaj się, bo...
będzie leżał.
Dobrze.
No, nie roz...
Em, teraz Krzychu mi daje pytania.
Co?
I pierwsze pytanie.
No. Dawaj.
Jak myślisz o... Nie, w ogóle, czy chcesz mieć tą walkę?
Chciałbym mieć walkę, bo dawno się z nikim nie klepałem.
No. I... No to... I co sądzisz o naszej walce? Ile rund wygrasz? A ile ja, Miki?
Tam będą trzy rundy, czyli... Ale tam nie ma na odklepanie. Jak dostaniesz w twarz, to sędzia może przerwać od razu walkę. To nie jest jak karate. Tylko po prostu jak dostaniesz ciosa i położysz się na ziemi i tak będzie cię cały czas ktoś dobijał po twarzy, to wreszcie sędzia przerwie i, i albo ja, albo ty wygram. Wygram. Więc naprawdę. Więc to będzie mocne.
No to mówisz, że ile rund wygrasz?
Hubert, Hubert może... Tam będą trzy?
No?
No to wygram dwie, no bo chyba w jednej rundzie tam się będę mógł mocno zmęczyć.
O.
Bo trochę na takiego słabszego to muszę trochę siły wykorzystać, żeby był poobijany i potem na koniec taki osłabiony.
Hmm. No to teraz pogadamy o sprawie takiej tej, um, no walk. No to jak sądzisz o walce tego, um,
Metra z Hubertem.
tak, no teraz zobaczę.
Ja sądzę, że no niestety się nie odbędzie ta walka, ale albo Natan z Hubertem, albo nie zawalczą, albo tylko będzie walka Krzychu Fabi, Miki
Prawie straciłeś.
i Pola z jakąś tam przeciwniczką. Znajdzie albo Wiktoria się zgódź, albo nie, bo już jutro jest kolejna konferencja.
I prawie powiedziałeś imię swojego przyjaciela.
No, to by dopiero było. Nic, bo tam taki Fabian, nasz przyjaciel.
No,
E, dobrze. Przechodźmy dalej. E, dawaj dalej pytania.
no to jak będzie nasza walka, No to ten jest trochę ten, ten jest trochę taki uspokojony.
Do kamery pokażę. Co? No będę taki spoko, ale czasami jak dostanę w twarz, to wiesz, że mogę furię włączyć, ale raczej nie włączę furię, bo to taka jakby przyjacielska walka.
No. Mhm.
Dalej.
A teraz pytanie nie o walce i jak sądzisz, o, jak sądzisz, że będę miał kanał?
No, trochę się cieszę, bo wreszcie y, Krzychu założy kanał, a my się znamy gdzieś od roku.
No, chyba od roku.
No i on wtedy będzie miał swój kanał i wreszcie będzie mógł na swoim kanale coś nagrywać ze mną.
I, wi- i widzowie w ogóle my będziemy razem nagrywać.
No razem będziemy nagrywać, ale czasami mi nie będzie na jego kanale.
No, na mojej klatce czasem lub na dworze. Nie wiem.
No. Więc... Dobra, dalej wam mówię. Da, dalej mów.
No to jakbyś przegrał walkę, no to jakbyś się czuł?
No nie wiem, trochę zawiedziony, że przegrałem walkę, a miałem wygrać tą walkę dla widzów. No trochę bym był smutny. Trochę bym był smutny, ale...
Wiesz, co powiedział jest smutny?
<laughs> Smutny bym był. Tro... No byłbym zawiedziony i po prostu bym przeprosił wszystko dla widzów.
A jakbyś wygrał?
Jakbym wygrał,
To byś robił normalnie.
to na pewno by była fala komentarzy dobrze Miki, albo, albo, albo jakieś hejty na mnie.
No to byś skoczył, no to... No to byś skoczył z okna? <laughs>
Nie, wariowałbym na tej arenie.
Byś tańczył?
Ale arena jeszcze będzie przygotowywana, będziemy musieli stamtąd szkło zabrać, kamienie.
No. No to kolejne pytanie. W zasadzie nie mam do ciebie żadnych pytań takich.
Albo powiedz, jaki ma, spytaj się, jaki mam najgorszy przypał.
No jaki miałeś najgorszy przypał, jak się biłeś z kimś?
Bo jak kiedyś, bo jak byłem w pierwszej klasie i tam chodziłem na takie tancbudy, to było,
No ja też chodziłem.
to było cztery lata temu. Jak byłem w pierwszej klasie, to wtedy do mnie taki jeden mój kolega Adrian podszedł, zaczął mnie wyzywać.
Uja.
To się zaczęliśmy bić i pani nas próbowała rozdzielić, ale <laughs> tak się mocno biliśmy, że nie mogła nas rozdzielić. Więc później pani nas straszyła coś tam policją, że niby zaraz zadzwoni, jak się nie przestaniemy, i potem się tam w szatni jeszcze się biliśmy. Wyzywaliśmy się na świetlicy.
I co?
No i jak wracałem do domu, to go spotkałem i go znowu naklepałem.
No? I co? Kto wygrał walkę?
No ja, bo on z zaskoczenia dostał.
Co sprzedałeś mu taką lepę na ryj?
Nie, pan, on se tu idzie, nie? On se tu idzie, bądź niby Adrianem, chodź.
No.
Idź tu, nie, obróć się, obróć się. Że on se niby idzie, nie? I ja, ja nagle mu tak skoczyłem na plecy i mu tak przywaliłem w tył głowy. Ale wiem, że się w tył nie uderza, ale no musiałem mu jakoś oddać. Dobra, daj!
Opowiedz mi jakiś przypał z policją, jak miałeś.
Ja?
No jak miałeś?
O kurde! Bo raz kiedyś yy, jakaś pani, bo jakaś kiedyś pani zadzwoniła na policję, że ja przeklinałem przy pani przypadkowo.
Nie mów.
Bo no, wyzywałem, tam wyzywałem się z moim kolegą. No mówiłem, że jest szmaą i k***ą i pierdoloną suą. Um, no i no niestety no.
I weźcie nie panujcie kono, bo on to zacenzurował.
O, no właśnie. Um, i niestety się z kolegą nawyzywałem, pani zadzwoniła na policję i przyjechali, nie? Ale na szczęście, że uciekliśmy, schowaliśmy się.
No a...
Um, dobra, kolejne pytanie.
No to...
Poczekaj.
Ile miałeś przypałów takich, jak się piliście?
Z dwadzieścia ile?
A ja miałem dwa w szkole, jeden na dworze.
Ja miałem siedemnaście w szkole i trzy na dworze.
Mogę, na... Mogę opowiedzieć te dwie te przypały w szkole?
No.
To było o tak, że przyjaciel mnie kilkotał na lekcji z, z takim jednym przyjacielem, no w pierwszej.
A w której klasie to było? Aha.
I ja zacząłem mieć taką furię, płakałem i się wkurzyłem i zacząłem ich tak nawalać, że oni mnie kilkotali, no to normalnie dostałem uwagę. Za to, że ja normalnie płakałem, przez to, że oni mnie kilkotali, a ja nie lubię, jak ktoś mnie kilkota.
Jak coś, jak coś widzowie, to ja tylko zasłoniłem Petera, żeby nie było go widać, bo nie może twarzy pokazywać.
No.
Eee, dobrze.
I drugi to Ma to
Ej, w ogóle face to face robimy.
to było
Face to face.
to było w szatni i w ogóle na no i w ogóle piłem.
Albo pod koniec robimy, nie?
On mnie zaczął, ja wtedy mu sprzedałem taką lepę i normalnie ja mu tak postawiłem haka, on się wywalił, zaczął mnie znowu nawalać, ja go złapałem, zacząłem tak trochę go dusić, tak podduszać, jak, jak odklepywał, no to puściłem i mówiłem, jak jeszcze raz mnie zdenerwujesz, to ciebie uduszę. Tak zawsze mówiłem.
Dobra. Dobrze, i teraz jest koniec konferencji, więc chodźmy na face to face.
No.
Dobra, chodź tu, chodź tu. Będziemy musieli się w oczy tak patrzeć. Czekaj. Dobra. <laughs> Dobra. Jeśli wam się konferencja pierwsza spodobała, to zostawcie łapę w górę, subskrypcję.
No.
Trzymajcie się, nara. O, idziemy. Mini M M A. Woo! M M A.